Zabawa, majsterkowanie i przy tym nauka. Nasi najmłodsi w przedszkolach w Brandenburgii Wschodniej są w dobrych rękach. W okolicy znajduje się około trzystu siedemdziesięciu placówek dziennej opieki nad dziećmi. Rodzice mogą wybierać spośród placówek o różnym charakterze. Od przedszkoli zorientowanych na edukację przyrodniczą po przedszkola polsko-niemieckie.
Vor circa fünfzehn Jahren hatten wir den Wunsch, einen deutsch-polnischen Kindergarten zu gründen, getragen von dem Gedanken, mit der Partnerkita nicht nur immer gemeinsam einen Austausch vorzunehmen. Da unsere Partnerkita die Kita Misch Uszatek in Slubice ist, haben wir uns mehrmals im Monat besucht und aufgrund dessen haben wir gedacht, dann können wir die Kinder auch gemeinsam aufwachsen lassen.
Oferta dla dzieci w przedszkolach w regionie jest bardzo szeroka, jak na przykład możliwość zabawy w małych naukowców.
Wir haben also zweitausendacht angefangen, ähm, schon sehr zeitig mit den Dreijährigen zu experimentieren, zu forschen, zu gucken, eher in so eine Assistenzrolle zu gehen und nicht mehr so ein, äh, diese Frontalgeschichten in Beschäftigungsaktivitäten zu packen. Ähm, es ist immer wieder was Neues zu entdecken und wir sind so als eine Art Assistenz dabei, die Kinder zu begleiten und ihnen praktisch die Möglichkeit zu bieten, selber zu lernen, also selber Erkenntnisse zu gewinnen.
Rodzice z Brandenburgii cenią nie tylko jakość placówek, ale również przyjazne dla rodziny godziny otwarcia przedszkoli.
Wir werden beteiligt an wichtigen Entscheidungen, die die Kinder betreffen, die aber auch die Öffnungs- und Schließzeiten betreffen in diesem Kindergarten. Und es ist wirklich ein Kontakt auf Augenhöhe mit den Erziehern und auch mit der Kita-Leitung. Und wir als Eltern fühlen uns verstanden und eben auch die Kinder.
Osoby bardzo aktywne zawodowo mogą pozostawić swoje dzieci pod opieką na cały dzień. Znajdą się również placówki, które są otwarte do późnych godzin wieczornych. Po rozpoczęciu nauki dzieci nie są pozostawione same sobie. Wiele przedszkoli oferuje również opiekę świetlicową. Także szkoły posiadają swoje własne świetlice. Tak samo bogate jak w kwestii przedszkoli są również koncepcje edukacyjne w szkołach. Podobnie jak w przypadku szkół państwowych można wybierać spośród szkół waldorfskich, katolickich lub wolnych placówek. Ponadto ważną rolę w życiu codziennym szkoły odgrywa sąsiedztwo z Polską. Języka polskiego jako języka obcego można się dodatkowo uczyć już w szkołach podstawowych i w trakcie dalszych etapów edukacji. Placówki wypuszczają ze swych murów młodych Europejczyków, którzy punktują dzięki znajomości języków obcych. Są gotowi do pracy na rynku w całej Unii Europejskiej.